Widziałeś? Bardzo ciekawe pytanie takie głupie, jak ty tam zadajesz.
Że tam gdzieś tam e, te niedźwiedzie chodzą.
Bardziej chodzi o futra i tak dalej.
Pomidor. <laughs>
Generalnie chodzi o to, że wybieracie sobie jeden gadżet, który jest koło was. Każdy z was ma pięć koło siebie. Już mówicie sobie później, czy rzeczywiście tak jest w Rosji, czy nie do końca.
Czapka.
Nikt w Rosji nie zwraca uwagi na ludzi w ekstrawaganckich ciuchach.
Nikt nikogo tym nie szokuje. A jeśli chodzi o ekstrawaganckie, nie. Nie mam takiego odczucia. Wydaje mi się, że nie.
Grzesiek tutaj jest e, specem od mody, także <laughs> na kadrę jak przyjeżdża, to, to widać, że, że lubi się wyróżniać tym strojem. Na treningi jak przyjeżdża, to zupełnie normalnie, na sportowo, w dresiku.
Uuu, to jest to, to jest to. Rosjanie lubią luksus, przepych, a przede wszystkim drogie samochody.
To, to jest e, oczy, oczywiste, bo na każdym kroku widać e, samochody z tej najwyższej półki, nawet, e, nawet są taksówki, e, Maybachy.
Na ulicy, wokół widać dużo więcej luksusu, jest tego naprawdę sporo. No ale też się z tym wiąże, że jest dużo ludzi.
Ale to widać te, te kontrasty takie, bo masz samochody z najwyższej półki, a obok jedzie taki samochód e, no, trzydzieści lat temu, jakie jeździły.
Łada, łada.
Korki są tutaj naprawdę niesamowite.
Widzisz, jakie są ulice, masz pięć, pięć, cztery pasy yy, i wiesz, i ładnie się jedzie, tylko po prostu jak jest wypadek, nawet delikatna stłuczka, to muszą stać na środku ulicy i czekać, aż policja przyjedzie.
Rosjanie nie lubią Polaków. Nie wydaje mi się, że Rosjanie nie lubią Polaków.
No właśnie kiedykolwiek się jakby z takim...
Ja nigdy, ja nigdy się nie spotkałem,
Zawsze dobrze wypowiadają się o Polakach, nawet ci czytamy, tak, tak, to jest ta, ta Polska, tak, tak, dokładnie tak.
Ja też mam takie wrażenie, że nawet słyszą Polska to a nasi bracia z Pol Słowianie, to?
A ja mam dla ryby pytanie, czy, czy jego syn będzie grał dla, dla Rosji, czy dla Polski?
jeżeli będzie grał.
To jest stara zasada, jak będzie dobry, to będzie grał dla Polski, a jak nie, to będzie grał dla Rosji.
Nie, no ja chciałbym i będę starał się namawiać go, jeżeli będzie grał w piłkę, żeby grał dla Polski oczywiście.
<laughs> A teraz ja wybieram, tak? E, od siebie, e, Misiek, czyli chodzą po ulicach. No to trzeba pytać bardziej rybę tam, o, gdzie wcześniej był, bo w Moskwie, w Moskwie wydaje mi się, że nie.
Są gdzieś tam filmiki, tak, na, na, na YouTubie, że tam gdzieś tam e, te niedźwiedzie chodzą, ale nie wiem, czy to
<laughs> Właśnie o to chodzi.
Że motorem wiozą albo w samochodzie,
jest e, w
Wiozę, jedzie motor i
nie?
samochodzie gdzieś tam na przyczepie tam, ale to nie wiem, jak to jest możliwe.
niedźwiedź jest z tyłu.
Ja się nie spotkałem z taką sytuacją. A był taki filmik gdzieś w drugiej lidze rosyjskiej, chyba niedźwiedź wyprowadzał tam jakąś drużynę, nie?
<laughs> Z sędziami gdzieś tam szedł, kojarzę coś takiego.
No, bo... Tak, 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 tak. To była chyba druga liga rosyjska.
No.
Ryba jak dowiedział się, że trzeba lecieć dwanaście godzin na mecz, to trenował, trenował, a dzień przed meczem za dwójkę się złapał, za dwójkę się ciągnie i nie pojechał.
Dwu, dwu, dwójka zakuła dzień przed nim. Grzegorz Krychowiak nie pasuje do Ligi Rosyjskiej. Kontrakt nowy. <laughs> Przyjemna nowość, Krychowiak.
Kontrakt, no.
Najlepsze jest no, to, co się stało z Lokomotivem po, po mistrzostwie.
To zależy od zespołu, bo nawet jeśli grasz w lidze angielskiej bądź rosyjskiej, to zależy, w jaki sposób gra zespół, tak?
Hmm? Czyli w to, jak gra Lokomotiv Moskwa, Dopasowałeś się?
Mi odpowiada jak najbardziej, naprawdę. Jest to zespół, który gra w piłkę, który wydaje mi się, że teraz dużo e, lepiej gra w obronie i, i, widać, i widać efekty nawet patrząc na ilość bramek, którą straciliśmy ostatnio.
Są takie komentarze tutaj, że to jedna z lepszych rzeczy, ten transfer Grześka, która się przydarzyła przez ostatni rok praktycznie.
A co mam powiedzieć, jak tutaj siedzę?
Nie, te, takie, to nie moje tylko zdanie, ale ogólnie dziennikarzy, ekspertów tutaj, bo to jest, jak to się po, po polsku usilenie mówi,
<laughs> Mnie się pytasz? Skąd mam wiedzieć? <laughs> Pozytywnie, wzmocnienie.
wniósł wzmocnienie, dokładnie.
Kolejny, tak? E, to ty teraz wybierasz, czy ja wybieram?
Ty, ty.
Ja, tak? Ryba.
To wiem, jakie pytanie będzie.
<laughs> Ryba. Ja też miałem takie pytanie, to ty.
<laughs> Rosjanie potrafią się bawić, zwykle śpiewają i piją trochę z innego kieliszka.
Myślę, że ryba, ryba będzie wiedziała, będzie lepiej, tak? Jeszcze nawet na to, że wygrali mistrzostwo, więc było świętowanie, więc y, odkł- odkłada, <laughs> daję tobie.
Nie no, po, ta, e, po, po, takim, po takim sukcesie, jakim było mistrzostwo, to oczywiście i po tylu latach e, tym bardziej. To mieliśmy oczywiście imprezę i, i wcześniej się ona nie skończyła. Żona moja powiedziała, że jak była w Polsce, to powiedziała, że, że to u nas właśnie więcej, więcej piją i, i więcej się, yy, się bawią. Flaga.
A flagę mamy.
Rosjanie lubią śmiać się z Rosji i z głupich rzeczy, które robią ich rodacy.
Usłyszałem, że lubią się śmiać z siebie, ale nie lubią, jak ktoś inni.
To się zgodzę, że nie lubię, jak ktoś się z nich śmieje.
Lubią żartować między sobą, ale tak jak Grzesiek powiedział, że jak się ktoś z nich śmieje, to oni są bardziej tacy we własnym, we własnym gronie lubią się żartować, śmiać.
Trzeba przełamać taki ten.
Aczkolwiek no mamy kilku tam chłopaków w drużynie Rosjan, którzy też są otwarci na, jak Nikita, tak, bramkarz, to cały czas się, nawet, nawet nie umie tam po angielsku rozmawiać.
No tak, no właśnie, mamy grupę zawodników, którzy...
Nauka rosyjskiego przychodzi Polakom bardzo łatwo.
Ale teraz zdałem sobie sprawę, że język polski jest trudny, jak się uczy języka rosyjskiego. Te wszystkie odmiany, te, to jest naprawdę... Ci, którzy nauczą się, którzy się uczą języka polskiego i rosyjskiego, nie, mia- nie mając kontaktu, e, żadnego kontaktu z tym albo drugim językiem, to jest naprawdę trudne.
Do dnia dzisiejszego trener nie umie wymówić e, imienia, imienia Krychy, Grzegorz.
Grzeżowo. Grzeżowy.
Na każdej odprawie mówi Grzegorz.
Grzeżowy.
Masz ten notatnik swój taki, nie?
Tak, książ, książ, książ.
Zawsze jak lecimy gdzieś w samolocie, to wyjmuję, zapisuję sobie.
Ale co sobie zapisujesz?
No słówka.
No pyta się mnie, co to, jak powiedzieć na przykład jakieś tam słowo po polsku, się pyta, ja mu mówię i sobie zapisuję, nie napiszę.
Inaczej jest pisać na telefonie, a inaczej jest pisać tak naprawdę, bo na przykład M to jest T, w ogóle zupełnie inny...
Bo masz dwa, bo masz małe litery i duże i w ogóle się różnią, nie?
Matrioszka, babuszka rosyjska.
A, babuśka. Rosjanki są ładniejsze niż francuski. Chcesz, chcesz, żebym sobie strzelił w kolano, czy co? <laughs> A to ryba odpowiada, tak?
No.
No to ryba odpowiada, no to niech się martwi.
Pomidor.
<laughs>